To było trzecie spotkanie w Legnicy, natomiast szóste w ramach całego projektu. Tym razem w Legnickiej Bibliotece Publicznej zaprezentowali się poeci, którzy związani są z muzyką. Było to więc pierwsze muzyczne spotkanie.
Я думаю, что, конечно, поэзия сама по себе, и поэзия – это первое искусство, музыка появилась после поэзии.
Poezja była pierwsza, muzyka pojawiła się później i chociaż są to różne rodzaje sztuki, uważam, że powinny się one łączyć.
Но поскольку это два вида искусства.
Rosyjskim poetom prezentującym swoje wiersze przygrywał na gitarze polski poeta, prozaik i muzyk Filip Zawada.
Nawet jeżeli się nie ma muzyki namacalnie, że ona jest z gitary czy skądś tam, to ona i tak jest. I moim zdaniem to jest najważniejsza rzecz w poezji też, bo to jest ten język, który jest poza jakimikolwiek podziałami.
Jak mówią organizatorzy spotkań, idea ta sprawdza się zarówno w Polsce, jak i w Rosji. Sami artyści twierdzą, że te spotkania są pewnego rodzaju długiem.
Понимаете, в то время, когда мир опять начинает раскалываться и происходит непонятно что, когда мы, как материки, сталкиваемся друг с другом, мне кажется, что любая встреча на человеческом уровне – это необходимость.
W dzisiejszych czasach, kiedy cały świat się rozpada, najważniejsze jest, żeby ludzie mogli się spotykać. I takie spotkania są naszym swego rodzaju społecznym długiem. Nie wydaje mi się, żebyśmy dzisiaj zrobili coś wielkiego, ale tak czy inaczej jest to bardzo ważne samo spotkanie.
Наш, если угодно, гражданский долг. Я не думаю, что здесь будет так уж много народу или что-то сделаем масштабное, но все-таки люди должны друг друга услышать.
A propos rozpadającego się świata, zapytaliśmy poetów, co myślą o sytuacji na Ukrainie.
Я думаю, что идет передел мира, передел сферы влияния. Вы знаете, кто является этими силами.
Myślę, że w tym momencie dochodzi do podziałów i przesunięć na świecie, właściwie między dwoma władzami, Rosją a Stanami Zjednoczonymi.
Это США и это Россия. Все остальные попадают в шестеренки между и вы, и вы, и вы, и я.
I my jesteśmy tylko marionetkami, możemy tylko obserwować to, co się dzieje. Drugi z autorów powiedział nam, że ma swój pogląd na tę sprawę, ale jest za granicą i nie chce o tym mówić. Byliśmy również ciekawi, czy organizatorzy spotkań nie myśleli o tym, żeby je zawiesić na znak jedności z Ukrainą.
U nas były takie pomysły, żeby na przykład zlikwidować pomnik przyjaźni polsko-radzieckiej, który stoi u nas w Legnicy na Placu Słowiańskim, oczywiście łącząc się z Ukrainą. Czy wy nie myśleliście o tym, żeby też zawiesić te spotkania w takim akcie jakiegoś sojuszu?
Sami autorzy, którzy tutaj przyjeżdżają, są raczej przeciwko takiemu myśleniu powiedzmy proputinowskiemu, jeżeli tak to można nazwać. I była bardziej obawa ze strony naszych autorów jadących do Moskwy, czy w ramach może sprzeciwu tego nie zbojkotować, powiedzmy. Ale jechali tam raczej do proukraińskich umysłów, <laughs> tak myślę.
Następne spotkania w ramach projektu Ambasadorzy Poezji zaplanowane są na czerwiec.